Cześć YouTube, kolejny raz. Dziś kolejny filmik o Pacifice, tym razem wymiana rury wydechowej. Zapraszam do oglądania. No i tak, tłumiki tutaj od spodu nie wyglądają wcale najgorzej. Nawet powiedziałbym, że wyglądają całkiem nieźle. Ale wydaje mi się, że gdzieś tam od góry... O tak, tam jest... Tam od góry tłumika jest, jest spora y, dziura. To się wszystko y, okaże, jak się go wyciągnie. Reszta rury wygląda tutaj też całkiem nieźle. Tutaj jest klucz chyba piętnastka albo trzynastka, zobaczymy. Tak, tutaj z tej strony ten tłumik. Tutaj też od spodu wygląda dobrze, rura wygląda ok. Tutaj środkowy też całkiem nieźle i tutaj jest kolejne łączenie. Tak, tutaj dotąd mam, dotąd mam tłumiki, tamtego już nie mam. Tutaj jest wszystko dobrze z tą rurą, więc ja myślę, że to tutaj nie pierdzi. Mm, tutaj wszystko jest ładnie. Jest dobrze. A jeszcze ją sprawdzę. Jeszcze ją sprawdzę tu. No, wszystko jest ok. Także tu trzeba będzie rozłączyć. O, tu jest tak zgniłe, że to będzie trzeba chyba odciąć.
No i od tego momentu aż do końca, aż do końca tutaj całość będzie trzeba wywalić. Jakichś super narzędzi tutaj nie szykowałem, wiecie, W D czterdzieści, mały udar, duży udar, no i nasadki piętnastka i trzynastka, no i tyle. Mam nadzieję, że to wystarczy. Zacznę od rozłączenia tych rur, więc najpierw tą śrubę spróbuję. No, ta druga śruba jest tutaj tak zgniła, że nie ma mowy, żeby ją odkręcić. Tutaj wchodzi w grę jedynie cięcie, więc zaraz to przetnę. Dobra, gumę udało się jakoś tam ściągnąć, a te z tyłu spróbuję odkręcić razem z wieszakiem. Tutaj widać, tu jest jedna i, i tutaj w tym miejscu jest druga. Z drugiej strony jest tak samo. Tu jest jedna, tam jest druga. No i dobra, myślę, że teraz to powinno już wyjść, bo tutaj już jest odcięte, tu jest rozłączone z tych gum. Zobaczcie, całe już jest, całe już jest opuszczone. Już leżą normalnie na ziemi te tłumiki.
No dobra, wiem, że czekacie, żeby zobaczyć, co się stanie, aż, aż odpalę bez tych wszystkich tłumików. No ja w sumie też. <laughs> Dobra, także odpalam szybciutko i montuję tą rurę i spadam stąd, bo jest już dwudziesta trzecia. Dobra, smaruję to taką pastą, żeby to trochę było bardziej szczelne. Kupiłem ją tu na miejscu za dziewięć złotych.
No i dobra, gotowe. Myślę, że pasta już tutaj wyschła. Tutaj dałem jedną nową śrubkę, bo się zerwała, więc musiałem przegwintować na nowo. Na szczęście nie zniszczył się gwint, tylko wystarczyło go przeczyścić gwintownikiem i, i ładnie nowa śruba tutaj weszła. Także nowe wieszaki są. Tutaj pasta, myślę, że już, no tak, pasta już zaschła, więc jest tutaj wszystko ok. Tak to wygląda. Z tej strony Ech, nie widać. O, widać. Jest dobrze. No i tak wygląda cały nowy wydech. Tu jest jeden tłumik. Tutaj jest łączenie i tu jest drugi. O, teraz widać obydwa. I tutaj aż dotąd.
I to tyle na dziś, a więc trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!